Cześć, Marcin z tej strony polmoto.pl. Dzisiaj chcielibyśmy Wam zaprezentować Renault Scenic 1.9 dci 120 koni. Cena tego samochodu to 11 300 zł. Rocznik 2004. Do zobaczenia w autokomisie Jaspol Strumień Zbytków. Przeprowadzimy sobie oględziny tego samochodu dzisiaj, do czego Was zapraszam.
A teraz posłuchamy sobie tego silnika 1.9 dci. Na temat tego silnika, słuchajcie, nie jeden człowiek już napisał doktorat. Można się tu rozwodzić godzinami, a my sobie wstępnie go odpalimy, posłuchamy. Żadne niepokojące kontrolki się nie wyświetlają. Przejdźmy sobie do komory silnika. Jednostka bardzo dobrze znana, jak już wspomniałem. Wiele tutaj nie zobaczymy, ponieważ jest dość szczelnie zabudowana w komorze silnika. Garść technicznych informacji na jej temat. Prędkość maksymalna 188 km na godzinę. Przyspieszenie do setki około 12 sekund. Spalanie niecałe 6 litrów średnie, 270 Nm, co pozwoli całkiem sprawnie się odpychać spod świateł na pewno. Posłuchajcie sobie, jak ten silnik pracuje. Wydaje się, że wszystko jest w porządku. Jeżeli się wsłuchać w pracę tego silnika, to nie dobiegają nas żadne niepokojące odgłosy. Także na pierwszy rzut oka, a może ucha, wszystko jest w porządku. Wygląda to bardzo obiecująco. Także jeśli chodzi o dane techniczne i silnik, myślę, że jest całkiem w porządku.
Więc moi drodzy, teraz sprawdzimy sobie ogólny stan lakierniczo-blacharski tego auta. Na pierwszy rzut oka wygląda to całkiem fajnie. Wiadomo, jakieś drobne zaprawki, przygody pod marketowymi parkingami są nieuniknione i mamy tu delikatną zaprawkę. Tutaj też zaprawka jest zrobiona, także tak to tu wygląda. Opony już by wypadało wymienić, bo są dosyć takie liche. Tutaj mamy tutaj też jakaś delikatna zaprawka na plastikowym zderzaku, także tu nie ma żadnej tragedii. Wiadomo, jakieś odrapania od wsiadania to jest nieuniknione. Nie widać, że tu nie jest nic picowane w tym temacie.
Mamy tak, ale fajną informacją jest to, że te nadkola z przodu są całe. Także wiecie, jeżeli chcecie, my dla Was pomierzymy ten lakier, wszystko zobaczymy tak, jak to faktycznie jest, każdy detal. Także my Was do tego zapraszamy.
Teraz oglądniemy sobie wnętrze, oczywiście ogólnie tego samochodu Renault Scenic. Jak sami widzicie, w dość nietypowej. Kolorystyka jest taka brązowawo-czarna, fotele półskórzane, skóra na boczkach drzwiowych, także całkiem fajnie wyposażony model. Oczywiście pełną listę wyposażenia znajdziecie w linku pod filmikiem. Tam przejdziecie sobie do ogłoszenia na naszej stronie i poczytacie coś więcej. Natomiast wstępnie, jeśli chodzi o zużycie wnętrza, no to to są typowe zużycie wnętrza, jeśli chodzi o użytkowanie tego samochodu. Nie ma tutaj jakichś takich, nie wiem, urwanych czy połamanych rzeczy. Oczywiście trzeba to wszystko dokładnie sprawdzić. Oczywiście widać, że samochód po prostu był użytkowany, więc nie ma tutaj mowy o samochodzie nowym z salonu, więc tutaj mamy dość pojemny schowek, który na pewno się przyda. Gniazdko 12 V. Na pewno schowków tutaj jest co niemiara, także każdy znajdzie coś miłego dla siebie. Bardzo duże schowki. No, dość nietypowe ułożenie, znaczy nietypowe. Jeśli chodzi o zegary, mnie osobiście się to nie podoba, ale każdy ma swój gust, także i swoje zdanie. Ja wolę tradycyjnie przed sobą widzieć wszystko. Może sobie jeszcze przejdziemy do tyłu samochodu. Zobaczymy, jak się siedzi z tyłu. Zasiadłem z tyłu samochodu na tylnej kanapie. Jak widać, z tyłu siedzi się bardzo wygodnie, wysoko, tak samo jak na fotelu kierowcy. Wszystko widać dookoła, także nic nas nie zaskoczy, można powiedzieć. Siedzi się wygodnie, fotele z tyłu półskórzane również. Jakieś stoliczki, tego typu rzeczy. Bardzo dużo schowków w samochodzie jest. Tu na przykład nawet rolety widać, że są na wyposażeniu. Także dość bogato wyposażona wersja. Także jeśli chodzi o wnętrze samochodu, to po prostu jest widać, że jest normalnie użytkowane, zużycie jest adekwatne do przebiegu samochodu, tak uważamy. A jeżeli chcecie wnikliwie to sprawdzić, to my to dla Was oczywiście sprawdzimy każdy element szczegółowo. Patrzymy sobie również do bagażnika tego samochodu. Jak widać, dość pojemny bagażnik. Myślę, że przyda się w codziennej eksploatacji bez problemu. Jakieś bagaże na jakiś wypad weekendowy spokojnie się zmieszczą. Także nie ma z tym problemu. Sobie jeszcze zobaczymy pod.
Tak to wygląda. Więc wstępnie wnętrze wygląda bardzo fajnie. Po prostu jest normalnie użytkowane, nie ma jakichś takich, nie ma się co do czego przyczepić. A teraz podsumujemy sobie naszą krótką prezentację. Kilka informacji odnośnie tego samochodu, tego silnika, ogólnie modelu Renault. 1.9 dci 120 koni. Ten silnik jest znany w internecie, fora huczą od różnego rodzaju opinii. Natomiast jeśli chodzi na ten egzemplarz, na pierwszy rzut ucha, wszystko jest w porządku, nic nie doszły nas jakieś takie słuchu, jakieś tam niepokojące dźwięki, więc tutaj można powiedzieć, że silnik jest w porządku.
Tak jest. A ja jeszcze wspomnę tak, wnętrze, obszerne wnętrze, po prostu to jest główna zaleta tego samochodu, że naprawdę człowiek czuje się jak praktycznie w jakimś małym pokoiku, tak, w którym jest tego miejsca naprawdę sporo, także każda podróż nad morze tym samochodem, myślę, że czy na Chorwację bez problemu i myślę, że człowiek przyjedzie dosyć wypoczęty. Jeżeli chodzi o ten egzemplarz, no na pewno fajnie wykończony, bo mamy tu takie, że tak powiem, dosyć ładne wyposażenie tego auta. Dużo schowków, tak jak Łukasz wspomniał. Mamy tu też jakiś kubeczek, proszę bardzo. O, popielniczka, kubeczek, tak.
Popielniczka.
Można sobie tutaj dodatkowo wyposażyć. Jedynie czego żałujemy, to jest to, że nie ma tu kubka na gorące napoje, które przydają się na przykład na wyjazd w góry i tego typu sprawy. Wiadomo, stan lakierniczo-blacharski na pierwszy rzut oka wygląda całkiem nieźle, wiadomo, są jakieś drobne szkody parkingowe, ale jeżeli chcecie się więcej o tym samochodzie dowiedzieć, zapraszamy Was do kontaktu z nami, my dla Was sporządzimy specjalny raport dogłębny z tego samochodu, do czego Was zachęcamy. Łukasz, powiedz.
Dokładnie. Po prostu jeśli chodzi o zużycie wnętrza, to myślę, że jest adekwatne do swojego przebiegu 220 tysięcy kilometrów.
Tak jest, tak jest,
Zgadzasz się ze mną, prawda? Jeżeli Wam się filmik podobał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie nasz kanał, bo bez Was nie ma nas. Chcemy z Wami współtworzyć ten kanał. Jeżeli chcecie, żeby się coś znalazło w filmiku lub nie chcecie, żeby coś było w filmiku, piszcie do nas pod filmikiem lub na fanpage'u. Po prostu miejcie z nami cały czas kontakt. Chcemy się z Wami rozwijać i być dla Was.
tak jest.
Jeżeli chcecie również być na bieżąco, to wchodźcie na naszego fanpage'a na Facebooku. Tam też zobaczycie różne inne rzeczy, które udostępniamy. Jeżeli chcecie więcej ogłoszeń zobaczyć, wchodźcie na naszą stronę Polmoto, tam znajdziecie również inne ogłoszenia. No i z naszej strony też również możecie nam posyłać samochody, które chcecie, żebyśmy zbadali szczegółowo, do czego Was zachęcam.
Również.
Myślę, że z naszej strony to wszystko i zapraszamy Was znowu do następnego nagrania naszego. Pozdro!
Pozdro!